Animacja była robiona dwa dni. E, animacja nie ma jakiegoś konkretnego przesłania, no była robiona dla fanów. E, niektóre scenki z tej animacji są przytoczeniem prawdziwych sytuacji w Minecrafcie, niektóre są zmyślone, a niektóre, no niektóre są tak jakby połączeniem, czyli po części się wydarzyły, a po części nie. Na zasadzie takiej, że na przykład nie w tym miejscu i nie z tym przedmiotem, ale sama scena się na przykład e, zdarzyła. E, no. Mm, sama animacja jest dosyć pokręcona, ale na swój sposób jest e, moim zdaniem fajnie zrobiona. E, no i co tu więcej mówić? No, jeżeli wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i trzymajcie się. No i cześć.